Tygodniowy horoskop świętych i aniołów. Od dwudziestego siódmego października do drugiego listopada. Część druga. Od wagi do ryb. Waga. Anioł stróż wiara. Pomyśl o wszystkich cudach, jakich doświadczyłeś w swoim życiu i wiedz, że niebiosa będą nadal cię wspierać i tobie pomagać. Sytuacja, nad którą się zastanawiasz, jest właściwą ścieżką, ale pamiętaj, by zachować wiarę w sukces. Optymizm jest bardzo ważny, ponieważ pozwoli przyciągnąć pozytywne wydarzenia, ale wystrzegaj się wszelkiego pesymizmu, który przyciąga negatywy. Miej wiarę i odważ się sięgać po marzenia. Skorpion. Duch Święty spokój. Na ciebie i sytuację, o którą pytasz, spłynie Duch Święty. Powiesz mu swoje troski, a rozpuści strach oraz złość i w harmonijny sposób zakończy spory, tak by każdy ujrzał punkt widzenia drugiej osoby. Pamiętaj, że każdy konflikt można zażegnać. Przebaczaj sobie i innym, a ty również zaznasz przebaczenia. Strzelec. Święta Michał, Archanioł, pewność siebie. Czekają cię wymagające zadania, które wykonasz bez lęku, a nawet z wielką radością, jeśli odwołasz się do Archanioła Michała. Nowe fazy życia i sytuacje mogą cię onieśmielać i sprawić, że poczujesz się niekomfortowo, ale wiedz, że będziesz bezpieczny i chroniony, mając pełnych mocy niebiańskich towarzyszy. Koziorożec. Anioł stróż, nagroda. Twój anioł stróż nagradza cię za twoje wysiłki, ciężką pracę i oddanie innym. Dałeś tak wiele, a teraz nadszedł czas, byś otrzymywał. Twoja nagroda przyjdzie do ciebie w sposób niespodziewany i bardzo szczęśliwy. To także przekaz dla ciebie, byś sobie podarował jakiś prezent. Pracowałeś tak ciężko, że teraz przyszedł czas na regenerację i odpoczynek. Kup sobie coś, co sprawi tobie przyjemność, spędź czas tak, jak lubisz. Pamiętaj też o tym przekazie, im więcej pozwolisz sobie otrzymywać, tym więcej będziesz w stanie dać innym. Wodnik. Anioł stróż, niebiosa czuwają nad tobą. W tym tygodniu możesz liczyć na wyjątkową ochronę ze strony Boga i aniołów stróżów. Nie będziesz sam nawet w najcięższej sytuacji, tylko pamiętaj, by powierzyć swoje zmartwienia niebu. Anioły będą strzegły twój dom, zdrowie i dobre samopoczucie. Nic nie pokona ich mocy miłości, gdyż stworzą ochronną barykadę, by mieć pewność, że jesteś bezpieczny. Ryby. Święta Joanna d'Arc, jesteś przywódcą. Zostałeś wezwany, by używać swych umiejętności przywódczych w istotnych kwestiach. Nawet jeśli nie myślisz o sobie w ten sposób, to ta karta jest znakiem, że zostałeś wybrany do poprowadzenia innych i masz ku temu wszelkie predyspozycje. Jeżeli zostaniesz wezwany na pomoc i zastanawiasz się, czy jednostka może zrobić różnicę, to poproś o pomoc święta Joannę d'Arc, by cię wspierała. Wróżbita Łukasz Wencka.